Siema, siema, normalnie o tej porze każdy kabrioletem jeździć może. Witam serdecznie i zapraszam na prezentację Renault Megane drugiej generacji właśnie w wersji cabrio. Jak już powiedziałem, jak ten samochód się nazywa, przypomniały mi się zarzuty pewnej części widzów o to, jak wymawiam nazwy francuskich marek. Dlaczego na Citroena mówię Citroen, a nie Citroen? No właśnie z tego samego powodu, dlaczego na Renault mówię Renault, a nie Renault i na Peugeota Peugeot, a nie Peugeot. Jak zwał, tak zwał, ale na samym początku warto również powiedzieć, skąd ten samochód w ogóle się wziął. Otóż Meganka drugiej generacji była produkowana w wielu różnych wersjach nadwoziowych. Był trzydrzwiowy i pięciodrzwiowy hatchback, był czterodrzwiowy sedan, było pięciodrzwiowe kombi oraz właśnie cabrio połączone z coupe. O ile poprzednia generacja oferowała zarówno coupe, jak i cabrio, to w przypadku generacji numer dwa ten właśnie samochód zastępuje obie te wersje, gdyż jak widzicie mamy tutaj stalowy dach. Chociaż tak nie do końca, patrzcie na to, mamy tutaj wielkie panoramiczne okno dachowe, a to oznacza, że do kabiny dociera znacznie więcej promieni słonecznych niż w porównaniu do samochodów z dachem parcianym, a po drugie zimą mamy tutaj lepszą izolację i to zarówno akustyczną, jak i termiczną. A dla prawdziwych zmarzluchów są nawet podgrzewane fotele obite skórą, tudzież pseudoskórą. Jeśli chodzi o zużycie, spoglądając na boczek siedziska, wszystkie nitki są na swoim miejscu, aczkolwiek troszeczkę niżej pojawiło się drobne pęknięcie. Co do boczka oparcia, pęknięcia tutaj żadnego nie ma, ale jest widoczne przetarcie. No ale nie ma się czemu dziwić, ten samochód został wyprodukowany w roku dwa tysiące piątym, a więc ma już dziewiętnaście lat. Spoglądając na drzwi kierowcy, na uchwycie możemy zauważyć uszczerbki od paznokci, obrączek, pierścionków, a uruchamiając silnik wyświetla nam się wynik sto pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów przebiegu. I w tym momencie chciałbym dodać, że partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Car Vertical, która pomaga Wam sprawdzić przeszłość samochodów, które zamierzacie kupić. Wystarczy numer rejestracyjny lub V I N i możecie trafić na archiwalne zdjęcia, które otworzą Wam oczy na to, co planujecie nabyć. Niezależnie od rodzaju nadwozia, marki czy modelu samochodu, warto sprawdzić każdą furę, aby przypadkiem nie wtopić worka pieniędzy. Koszt raportu to niewielki ułamek ceny samochodu, zwłaszcza że korzystając z kodu rabatowego JARPEN cena spadnie o dziesięć lub dwadzieścia procent w zależności od aktualnej promocji. Oprócz kategorii ze zdjęciami w raporcie jest też na przykład zakładka stan licznika kilometrów, która może wykryć sprzedawców, którzy cofnęli przebieg. Co prawda ta audica ma raptem kilka wpisów, ale nie ma się czemu dziwić, jest to kilkuletnie auto, o czym jest mowa w zakładce specyfikacja. Wracając do głównego bohatera dzisiejszego odcinka, za chwilę złożymy dach, ale jeszcze w międzyczasie chciałbym Wam pokazać, ile jest miejsca w bagażniku. Według informacji z katalogu aż czterysta dziewięćdziesiąt litrów, a więc bardzo, ale to bardzo dużo.
jak na tego typu auto. Mowa oczywiście o sytuacji, w której to dach jest na górze. Jeżeli jednak zdecydujemy się go złożyć i zechcemy czerpać frajdę z jazdy bez dachu, to ta oto roleta stanowi punkt graniczny. Jeżeli położę tutaj plecak, no to jak możemy zauważyć, troszeczkę on wystaje. Jeżeli jednak położę go na płasko, wygląda na to, że jest ok i teoretycznie do tego poziomu jest sto dziewięćdziesiąt litrów. Tak to wygląda w tym momencie. Zamknijmy więc klapę. No niestety uchwyt jest tylko i wyłącznie po prawej stronie. I złóżmy w końcu dach. Sprawdźmy, jak to cabrio wygląda w pełnej okazałości. Co bardzo istotne, cały ten proces odbywa się za pomocą tylko i wyłącznie jednego przycisku. Dla porównania w ubiegłym roku testowałem podobnie czerwonego Forda Mustanga, nówkę sztukę, który to niestety miał w połowie elektryczny, a w połowie mechaniczny dach. Początkowa faza odbywała się w tym oto miejscu, trzeba było uwolnić mechanizm manualnie, a tutaj mamy auto praktycznie kilkanaście lat starsze, a wszystko odbywa się za pomocą jednego przycisku, nic nie musimy ręcznie kręcić, składać, no tak to można jeździć. Na pokładzie tego modelu znajduje się jeszcze windshot, który zapewnia wyższy komfort podróżowania i mniejsze zawirowania powietrza. Nie wygląda to jakoś super atrakcyjnie, no ale swoją rolę zapewne spełnia. Za chwilę to sprawdzimy. Jeżeli oczywiście ktoś tego nie lubi, to można łatwo zdemontować. A tak jeszcze przy okazji, skoro już o kabrioletach mowa, to w komisie, w którym to nagrywam, a jest to Autokomis Stachowicz w Jegłowniku niedaleko Elbląga, w ofercie znajduje się również Audi T T Roadster i to w tej kozackiej wersji Quattro o mocy dwustu dwudziestu pięciu koni. Dajcie znać, jeśli bylibyście zainteresowani filmem z tym samochodem. Przechodząc już do silników, rozpiętość gamy w Megance drugiej generacji była naprawdę szeroka, ale nie każda jednostka trafiała do cabrio. Tak było na przykład z silnikami diesla. jeden dziewięć sto trzydzieści koni, dwa zero sto pięćdziesiąt. One były dostępne w cabrio, ale na przykład odmiana sto siedemdziesiąt trzy konna już nie. O ile kiedyś uważałem, że cabrio i diesel to niezbyt smakowite połączenie, o tyle w ubiegłym roku, gdy odbyłem road tripa do Hiszpanii, który liczył kilka tysięcy kilometrów, za sterami nowego B M W serii cztery stwierdziłem, że to jest jednak super opcja, bo jedzie się naprawdę świetnie, mocy jest dużo, a spalanie przy tym zaskakująco niskie. No ale diesel to inna para kaloszy. Prezentowany egzemplarz jest wyposażony w silnik benzynowy. jeden sześć, szesnaście zaworów, sto dwanaście koni mechanicznych i około sto pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Alternatywnie można było wybrać wolno ssącą dwulitrówkę o mocy sto trzydziestu pięciu koni lub turbo doładowaną o mocy sto sześćdziesięciu trzech. Prezentowana wersja do stu kilometrów na godzinę rozpędza się w jedenaście przecinek osiem sekundy, a prędkość maksymalna to sto dziewięćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. O ile wartości te może nie są zbyt porywające, no prędkość jest i tak bardzo duża, ale przyspieszenie Słuchajcie, w tego typu autach nie liczy się zawsze to, jak mocno wciskają one nas w fotel, ale raczej to, że mamy dostęp do świeżego powietrza, czujemy wiatr we włosach i możemy przy niższych prędkościach naprawdę nawiązać kontakt z otaczającym nas światem. O, przycierka, pomimo obecności czujników parkowania, no chyba że to jakieś inne auto przytarło tę Megankę. Co do pojemności zbiornika paliwa, jest ona naprawdę duża. Wynosi sześćdziesiąt litrów. Dosyć niespotykane już w dzisiejszych czasach w tym segmencie samochodów. A przy deklarowanym zużyciu paliwa na poziomie siedmiu litrów, cały zbiornik powinien nam wystarczyć na jakieś osiemset kilometrów. A dodam jeszcze, że całe auto waży raptem tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, a więc zbyt ciężkie nie jest. Przy okazji prezentacji tego egzemplarza chciałbym dodać, że Megane drugiej generacji było autem naprawdę świeżym i nowoczesnym, które różniło się i to znacznie od swojego poprzednika. Francuzi się naprawdę postarali i zastosowali naprawdę ciekawe rozwiązania, jak na przykład kluczyk w formie takiej oto karty. Mamy tutaj więc dostęp bezkluczykowy, a następnie używając tej karty możemy uruchomić silnik. W dzisiejszym odcinku nie mogło zabraknąć testu schowka, tak więc sprawdźmy, jak ten mechanizm otwiera się w Megance drugiej generacji. No jak możecie zauważyć, dosyć plastikowo. Klapa troszeczkę tłucze, ale nie jakoś tak strasznie jak w samochodach dostawczych. I jest przy tym stosunkowo lekka. Jeśli chodzi o schowek, który znajduje się pod podłokietnikiem pomiędzy fotelami, jest on dosyć pojemny, ale nie ma tam żadnego portu U S B i tym bardziej złącza zapalniczki, które mamy w tym oto miejscu. Dobra, ruszamy na przejażdżkę. Pierwsza rzecz, którą zauważyłem, to sprzęgło bierze dosyć późno. Trzeba mocno podnieść stopę, aby ten samochód zaczął jechać. Przejażdżkę rozpoczynamy we w pełni otwartym trybie, a więc mamy złożony dach, szyby opuszczone, ale widzę, jest troszeczkę podmuchów na osłonie mikrofonu, także szyby podniosę, aby lepiej mnie było słychać. I tak przemierzymy resztę testu. I wiecie co? Myślałem, że w głowę będzie wiać troszeczkę mocniej. Ja mam metr dziewięćdziesiąt. To nie jest jakiś szczególnie duży samochód i nie dało się opuścić fotela tak nisko, jakbym chciał. Także siedzi się troszeczkę wysoko, ale mimo tego w głowę mi jakoś strasznie nie wieje. Wyczuwam tylko lekki podmuch we włosach, także oceniam, że nawet osoby dosyć wysokie są w stanie komfortowo tym samochodem jeździć. Jeśli chodzi o przyspieszenia, to powiem Wam, że po tych kilku kilometrach nawet się tym tematem nie zastanawiałem. Jeżeli przesiadacie się ze zwykłego samochodu, jakiegoś sedana, kombiaka, kupety nawet, do jakiegokolwiek cabrio, to różnica w odczuwaniu jazdy jest tak duża, że zaczynamy zwracać uwagę na inne aspekty, a inne po prostu już nas aż tak nie obchodzą. No i jeśli chodzi właśnie o ten wcześniej wspomniany kontakt ze światem, no, no bajka. Ja sobie opuszczę teraz e, szyby, wyobrażę sobie, że wjeżdżam gdzieś e, na jakiś bulwar, staróweczkę, stare miasto, przemierzam to wszystko dwadzieścia kilometrów na godzinę i cieszę się latem, ciepłymi dniami. Ale piękna, piękna sprawa. Jeżeli boicie się motocykli, nie akceptujecie ryzyka z nimi związanego, chcecie jednak mieć pewnego rodzaju poczucie bezpieczeństwa, no to kabriolety mogą być takim półśrodkiem. A nawet jeżeli nie myślicie o motocyklach, ale chcecie mieć coś innego, coś, czego wam brakuje już w motoryzacji, to za stosunkowo niewielkie pieniądze da się kupić jeszcze jakieś w miarę małe kabriolety i naprawdę mieć frajdę z jazdy. A czy z tyłu będzie siedziało się równie dobrze? No powiem, że mi niestety nie. Nie wiem, komu zmieściłyby się tutaj nogi, bo jeśli chodzi o, o szerokość, jest w miarę ok, ale za kierownicą musiałby zasiąść naprawdę jakiś e, mały kierowca, mała kobietka, aby komukolwiek e, tutaj odpowiadało. No dobra, sprawdźmy teraz może, jak to przyspiesza. No to sprzęgło mam jeszcze niewyczute. No czuć, że tej mocy nie ma jakoś strasznie dużo. dziewięćdziesiąt, dobra, tyle można jechać. No, jako tako się to rozpędza, ale tak jak mówię, w tym samochodzie to nie jest priorytet, bo nawet jadąc już tą stałą prędkością, to ten podmuch wiatru jest naprawdę solidny. Także w kwestii osiąganych prędkości, tak jak mówiłem wcześniej, dwieście kilometrów na godzinę prawie, to jest i tak bardzo dużo. A przyspieszenia do setki, jeśli chcecie mocniejsze cabrio, kupcie coś innego. Jeżeli to nie jest wasz priorytet, a podejrzewam, że w wielu przypadkach po jeździe testowej nie będzie, to warto zastanowić się nad czymś takim. No dobra, to teraz pytanie, ile to wszystko kosztuje? Gdy ten samochód był nowy, był wyceniony na dwadzieścia trzy tysiące euro, a że było to dawno temu, trzeba by było doliczyć inflację i dzisiaj otrzymalibyśmy już trzydzieści trzy koła. Po przeliczeniu na złotówki wychodzi nam sto czterdzieści tysięcy, a prezentowany egzemplarz jest w tym momencie wystawiony za dwanaście tysięcy dziewięćset, co stanowi zaledwie dziewięć procent wartości początkowej. I moim zdaniem jest to dosyć interesująca sytuacja, Gdyż przyjęło się, że kabriolety tak mocno nie tanieją. Dajcie więc znać, co myślicie o tej ofercie i ogólnie o Megane dwa Cabrio. Ja widzę się z Wami w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!